Dzień dobry słoneczka, z tej strony ciotka Irse. Witam Was na moim kanale w czwartkowej renowacji. Dzisiaj na tapetę wzięłam ponownie apartament należący do Penny Pozas, ale tym razem nie wyremontowałam go pod Penny. Otóż teraz gorącym tematem jest spa. I tak sobie pomyślałam, że osoba, która mogłaby tutaj mieszkać, właśnie jest instruktorem jogi. Z góry mówię, nie dałam telewizora, bo tak, bo tak w moim zamiarze to myślałam, że salon bardziej jest do spędzania czasu ze znajomymi dla tej, dla tej simki, czy też sima, bo czemu nie, niż właśnie do siedzenia i oglądania telewizji, jako takiej telewi- telewizji, filmów i tak dalej. No, czegoś jest kino, a jakby nie patrzeć w dzisiejszych czasach, to już można sobie dopisać, że można też obejrzeć na komputerze. W każdym razie, nie oszuk- dzień, dzień w spa ma teraz starą, nową premierę, jest odświeżony i znowu zrobił się gorącym tematem. Na tyle gorącym, że na nieszczęście nie mam aż tyle czasu, żeby się nim porządnie zająć, ale za to mój samiec alfa zrobił simkę i postanowił sprawdzić nową cechę. Niby byłoby wszystko w porządku, ale poza tym, że dał tą cechę, że wyma- jest wymagająca, to dał jeszcze, że jest materialistką simka, tak, materialistką i snobką. Powiedział, że jego simka co jakieś dziesięć minut miała najgorszy dzień w swoim życiu. Tak. Granie taką istotą było o tyle nieznośne, co i dodatkowo ciekawym przeżyciem, że chętnie go słuchałam, co on tam odprawiał w tych Simsach, niż co słychać u niego w pracy. Serio. I wiecie co? Chyba też sobie stworzę taką wybredną simkę, ponieważ te wysokie wymagania, które teraz są jako właśnie cecha, powodują, że sim musi co jakiś czas medytować, żeby zaznać spokój. Takie wewnętrzne katarzis, oczyszczenie. No wiecie, <laughs> pozdrawiam tych, co mają maturę w tym roku. W każdym razie, no, jeżeli oglądaliście może Kucyki Pony, to była tam taka bohaterka, która miała na imię Rarity. I właśnie to jest ta cecha, to jest kwintesencja tej postaci, bo ona ma najgorszy dzień w jej życiu. Gorszy niż ten najgorszy, który był piętnaście minut temu. I tak wygląda gra z nową cechą. Powiem Wam, że reklama na tyle zachęcająca, że ja sobie lubię trochę utrudniać ży- życie w Simsach, lubię sobie powodować, że ono jest w pewnym stopniu ekscytujące, więc prowadzę własne rozgrywki, takie nie, że tak powiem, online'owe. To na przykład losuję wszystkie cechy. Ale mówiąc o cechach i tych wszystkich lubię, nie lubię. Słuchajcie, na zabudowanych przeczytałam newsa, że prawdopodobnie będą również do wyboru, poza tymi, które już są, na przykład cechy związane, yy, związane, preferencje z ubiorem.
Powiem Wam, fantastycznie by było. Ja wiem, że to są detale, to są takie głupotki, ale dzięki takim detalom i głupotkom Simsy żyją. Mają tyle lat, ta czwórka, i jeszcze żyje, bo jakby nie próbowali tam dodawać różnych cech i tak dalej, no to tytuł mógłby się na nieszczęście zestarzeć. Chociaż Wam powiem, że zastanawiam się, czy nie czasami nie wrócić do trójki, bo tak mi tęskno. Tęskno mi trochę za trójeczką. Dwójeczką też, no ale na nieszczęście na moim kompie nie działa, a jednak nie chcę samcowi za często zabierać sprzętu. Tym bardziej, że no, wiecie, no, komputer to trochę jak majtki, to tego się, tego się nie, po, nie pożycza za bardzo. No po prostu. No, tak, tak po prostu. Mówiąc o bieliźnie, <laughs> pomyślałam, że ten sim miałby oddzielny pokój właśnie bezpośrednio do medytacji. Też styl chciałam, żeby wszystko było takie nawiązanie z naturalnymi kolorami, materiałami. Takie troszeczkę, żeby było ciepło, a jednocześnie surowo. Stąd y, ściany, jakie są, takie są, z życia eko. Uwielbiam je, ponieważ y, wygląda jak tynk, po prostu wybielony tynk i na tym koniec i jest to fantastyczne. Y, nie przejmujcie się, tam kafeleczki też, y, też będą. No i postanowiłam dać garderobę z miejskiego życia. Dlaczego z miejskiego życia? Nie z powodu tego, że jestem leniwą bułą i wstawienie zielonej garderoby było łatwiejsze. Po prostu takiemu simowi chciałam trochę ułatwić i dać dodatkowe miejsce do robienia uchu. Bo czemu nie? Właśnie, czemu nie? Tym bardziej, że ja bardzo lubię te garderoby z miejskiego życia. No, też się rozgadałam. Nie, ale serio, słuchajcie, spróbujcie sobie zagrać z tymi nowymi cechami, dodajcie jeszcze materialistkę, dodajcie jeszcze jakąś cechę, na przykład kleptomankę, czy jakąś inną ciężką cechę i dajcie znać, jak Wam to, że tak powiem, smakowało i, wam, i ile Wam to sprawiało frajdy. No nic, ja na dzisiaj kończę. Będziemy się słyszeć w sobotę, więc zapraszam do lajkowania, do subskrybowania i komentowania. Oczywiście dalej z tematem, co byście chcieli zobaczyć, bo powiem, slumsy brzmią całkiem zachęcająco. I jeszcze proszę na samo, samo, samo zakończenie udostępnijcie link, link dla Będziorka. No, trzymajcie się. Buziaki, pa pa.